Witam moi drodzy. Dzisiaj troszeczkę nowości. Nowości, moi drodzy. U mnie w najbliższym czasie będzie ich sporo. W każdym bądź razie dzisiaj nowa paczuszka, którą mam do rozpakowania. Chciałem Wam pokazać, co tutaj dokładnie jest. Chyba się już możecie domyśleć. Chciałem Wam pokazać, co zamówiłem, co zakupiłem, jakie poczyniłem zakupy takie na teraz. Trochę na okonia, trochę na pstrąga. Więc zabieram się za rozpakowywanie. Moi drodzy, mamy tutaj parę rzeczy, takie jak robactwo, gumki, ale oprócz tego zamówiliśmy z Tomkiem tak. Troszeczkę uzupełnienia blaszek pstrągowych. Tym razem poszliśmy troszeczkę, po pierwsze, jeżeli chodzi o uzupełnienie solarów, a po drugie, jeżeli chodzi o uzupełnienie nowych, troszeczkę większych sensów. Plus do tego czeburaszki jednogramówki. No i do tego jeszcze po pierwsze haki bez zadziory i niewielkie mikro przynęty gumowe. Moi drodzy, jest to nowy dla mnie ultralight, czyli White Bird. Powiem Wam, że miałem go w ręce, jednak nie miałem okazji nim łowić. Zaraz Wam powiem, dlaczego zdecydowałem się na ten zakup, skoro mam już jedną wędkę ultralightową. No fajnie wykonany. Fajnie, fajnie. U, jaki piękna wędka. Delikatna. Moi drodzy, White Bird we własnej osobie. Dlaczego ten kij i jaki to jest dokładnie kij? Moi drodzy, te parametry tutaj to jest 204 cm długości i od pół do, moi drodzy, gramów 5. Mój faworyt balans był troszeczkę dłuższy i troszeczkę mocniejszy, bo od między 2 a 7 gramy. A dzisiaj będę już od dzisiaj, na dobrą sprawę, łowił właśnie na White Birda. Dlaczego? Dlaczego ten kij? Po pierwsze, bardzo dużo osób mówiło, no było bardzo dużo pozytywnych komentarzy na temat tej wędki. Ja na nią nigdy nie łowiłem. Miałem trochę zapytań, więc stwierdziłem, że muszę ją nabyć, żeby dowiedzieć się, o czym jest tak naprawdę mowa. Moi drodzy, zaraz idę testować, rzucać. Ale co ciekawe, co najważniejsze, myślę, że w przeciągu miesiąca, maksymalnie dwóch, będzie kolejna wędka, ale wam nie powiem jaka. Na pewno będzie również na okonie. Nie powiem wam jaka, nie powiem wam z jakiej firmy. Będziecie musieli żyć troszeczkę w niepewności. Myślę, że w przeciągu miesiąca powinniśmy się wyrobić, żeby ona była już u mnie, jest zamówiona. Czekam na dostawę, ale póki co idziemy testować White Birda. No i mam pierwszą rybkę, moi drodzy, na nowym kiju. Chyba niestety szczupły. A nie, ładny okoń. Okonek. Kij bez problemu sobie poradził. Fajnie było czuć branie. Zobaczcie sobie, jaka ładna ryba. I widzicie tu żółwia? Ja pierdaczę. Kuźwa żółw. Se płynie. Czajcie to? A, spadek.
Siedzi Rybson. Ale się wypiął Rybson. No, jest. Rybson był, ale się wypiął. Jest. Jaki oko! Ja pierdzielę. Módlcie się, żeby ta żyłka wytrzymała. Jak go będę podnosił. No właśnie, nie wytrzymała. Ja pier... Niestety, moi drodzy, przez własną głupotę spadł mi przepiękny okoń, największy na pewno w tym sezonie. Dlaczego przez własną głupotę? Dlatego, że nie wziąłem podbieraka. Oczywiście macie rację, tak, ML amatorze, mogłeś wziąć podbierak. Gdzie jest podbierak? Kup sobie podbierak. Oczywiście macie rację. Podbierak, moi drodzy, był w samochodzie. Jednak jak to bywa często, w momencie, kiedy ja zatrzymuję się dosłownie na chwilę na wędkarstwo, wtedy zawsze się coś fajnego dzieje. A jak ja się zatrzymuję tylko na chwilę, to biorę opakowanie przynęt, jakieś tam, żeby wyczepić rybki i tyle. Szczypce do wyczepienia ryb i tyle. I to jest największy problem, ponieważ właśnie wtedy są najlepsze efekty. Zakupiłem sobie właśnie, czekam aż mi dojdzie taki podbierak, który da radę w takich warunkach. Myślę, że na dniach go zobaczycie. Cóż zrobić? Przez własną głupotę straciłem okonia sezonu, przynajmniej jak na razie. Ale obiecuję poprawę. Jak już to oglądacie, prawdopodobnie ja już jestem sobie w czasach, ponieważ, moi drodzy, cała druga połowa marca mnie nie zobaczycie tutaj. Będą, mam nadzieję, filmy wrzucane, bo je tak ustawię, żeby się dodawały. Mam nadzieję, że nic się nie popsuje w tak zwanym międzyczasie. Nie będę wam prawdopodobnie odpisywał, bo będę w Chinach i tam nie będę miał zasięgu takiego, żebym mógł sobie swobodnie z wami rozmawiać, odpisywać wam na komentarze. Jednak obiecuję, że to wszystko nadrobimy, jak wrócę cały i zdrowy, mam nadzieję, na początku kwietnia. No moi drodzy, jeżeli chodzi o White Birda, tak jak widzieliście, sprzęcik bardzo fajny. Sprawdził mi się, kilka okonków złowiłem, jakieś tam przyłowy szczupaczków niewielkich też były niestety. No ale cóż zrobić. W każdym bądź razie No, w moich rękach White Birda już nie zobaczycie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że mój teściu właśnie się zastanawiał nad zakupem jakiegoś ultralighta, no i jak zobaczył u mnie ten kij, porzucał sobie kilka razy, stwierdził, że już nie może mi go oddać. Więc na dobrą sprawę on będzie dalszym testerem tej wędki i u niego tą wędkę <laughs> będziecie widzieć już teraz, a nie u mnie. No cóż, stwierdziłem, że nie mogę mu tego zrobić, skoro mu się tak bardzo podoba. Okej, niech tak zostanie. Więc tak też, moi drodzy, się stało. Teściu będzie na White Birda poławiał na ultralighta okonie. No tutaj dalszą część tego filmu zobaczycie już w momencie, jak się tam zamieniliśmy na wędki. Jednego okonia na wędkę właśnie teścia, jeszcze na LRF-a. No a później to już u mnie balansik, przynajmniej jak na razie, będzie uskuteczniany. Coś nie tak. O! Już, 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 gość. Mocne palnięcie. Taki rybson. No i zobaczcie, moi drodzy, ile aut, ile fur. I bardzo dużo ludzi, i wędkarzy, młodych, starszych, rodziców z dziećmi. Wszyscy sprzątają. Coś pięknego.
Na sprzątniętym łowisku to i oksy biorą, proszę bardzo. Jaki ładny oksior.
Dobra, wypuszczamy.
Wypuść, wypuść.
Chcę wrócić.
Brawo! Na dropa?
Na dropshota.
No i co? Akcja zakończona sukcesem. 30 worków śmieci łącznie zebraliśmy. Śmieci będą wywiezione na dniach przez gminę, więc super. Tutaj chłopaki atakują wędkarsko. My za chwilę będziemy spadać z tego względu, że właśnie zaczęło padać. Ognisko sobie zrobiliśmy szybkie. Wieje, pizga, jest zimno. No i cóż. Cieszę się, że tyle osób przyjechało, bo zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Czyste brzegi, czyste. Tutaj czysty zbiornik, będzie fajniej, zupełnie inaczej się łowiło i przyjemniej się spędzało tutaj czas. Więc do zobaczenia na kolejnej takiej akcji. Jak nie tutaj, to może na jakiejś innej miejscówce zobaczymy. Na razie!